Cześć, witam Was serdecznie w tym odcinku. Powspominam sobie moje podrywy i to, w jaki sposób moje myślenie się zmieniało z tymi podrywami i jakie rzeczy wtedy robiłem. Już Wam chyba kiedyś wspominałem, że takie moje jakieś pierwsze podrywy to zaczęły się w liceum i tam mi się spodobała pewna koleżanka. Z tą koleżanką właśnie kiedyś gdzieś tam byliśmy na piwie, rozmawialiśmy, fajnie nam się rozmawiało. Ja tak odbierałem wrażenie, że podoba mi się jej, a ona mi się podobała, więc myślałem sobie, hmm, co tutaj złego może się zadziać? No więc jak tak rozmawialiśmy, to w pewnym momencie gdzieś tam wyszliśmy na dwór, bo wyciąga telefon i tak do mnie, ej, zobacz, to mój chłopak i to chyba było jej zdjęcie z chłopakiem i zobacz, ładnie wyglądamy razem. I ja wtedy już posmutniałem, strasznie się <laughs> załamałem, bo tak wcześniej sobie już zrobiłem jakieś nadzieje w głowie, że tak fajnie nam się przecież rozmawia, coś z tego musi już być, ona mi się podobała tak bardzo i do końca tego dnia już z nią nie rozmawiałem i sobie tak pomyślałem, że coś z tym muszę zrobić, że tak, dlaczego tak się dzieje, że ona wysyła mi sygnały takie jakieś, że niby jej się podobam, on tutaj wyciąga zdjęcie i pokazuje mi, że jest chłopakiem. No więc później zacząłem szlifować sobie tą pewność siebie, coraz bardziej wychodziłem do ludzi, już jakieś tam e, miałem pewne sukcesy w tym temacie i spotkałem się pierwszy raz z dziewczyną przez internet. Bardzo się stresowałem, pamiętam, przed, przed tym spotkaniem, w końcu jedna z pierwszych randek i to jeszcze przez internet. No i ona chyba się trochę spóźniała i gdzieś się umówiliśmy w galerii, ja gdzieś się schowałem w sklepie i tak wypatrywałem jej. No i ona mi pisze, że już jest. No i ja tak patrzę, gdzie ona jest, bo mi napisała, w którym miejscu jest. Ja patrzyłem na to miejsce i była jakaś dziewczyna, ale myślę sobie, zupełnie inaczej niż na zdjęciach wygląda. No i tak myślę, podejdę, spytam się, bo może to ona, może nie ona. Podszedłem, ona, no cześć, jestem już, jestem. I ja tak myślę sobie, o matko, chyba pierwsza i ostatni nie moja randka przez internet. Zupełnie kobieta inaczej wyglądała niż na zdjęciach. Na zdjęciach wyglądała na po pierwsze wysoką i twarz miała tak ładną, a tam nie dość, że była niska, to no, reszcie się może nie, <laughs> nie będę wypowiadał. No zupełnie, zupełnie inny wizerunek niż na zdjęciach. Później odprowadzałem, powiedział do mnie, o wiesz co, ja chyba to się z, z tobą już więcej nie spotkam. Ja mówię, no spoko, spoko, nie mam nic przeciwko temu. <laughs> Następny mój podryw, kolejny w szkole, to było, gdy podszedłem do pewnej dziewczyny która też się do mnie uśmiechała czasem, a przynajmniej miałem takie wrażenie, że się do mnie uśmiecha. Szła z koleżanką i ja do niej podszedłem. No i zostawiła mi swój numer wtedy i chyba Facebooka też. I to był bardzo dziwny podryw, bo ja pisałem do niej czasem wiadomości tyle, że dwadzieścia trzydzieści linijek, a ona odpisywała mi jednym zdaniem. I w końcu też mi powiedziała, że ma chłopaka i nic z tego nie wyjdzie. No i to tak dziwnie, nie? Czasem też tak jest, że jeden z błędów, który faceci popełniają, że dużo dają od siebie, kobiety nic nie dają. I pewnego razu byłem ze znajomym w klubie. Pamiętam, że była taka dziewczyna, która mocno się wyróżniała z tłumu. Wszyscy faceci się na nią patrzyli i widziałem, że wszyscy mają chęć podejść, ale się boją. No i ja tak pomyślałem sobie, okej, to ja będę tym pierwszym, który to zrobi. Więc wstałem, wyprostowałem się. Ona chyba sama tańczyła, poszedłem, zacząłem z nią tańczyć. Zupełnie mnie z tego tańca nie odrzuciła, uśmiechała się, chwilę pogadaliśmy. Zatańczyłem z nią raz czy dwa i widziałem wtedy, że wszyscy w tym klubie patrzą na mnie, jak, że ja z nią tańczę, że ja właśnie do niej podszedłem. I ja już tutaj widziałem jakieś oznaki zainteresowania, no bo w końcu ktoś do niej podszedł. <laughs> I ja wtedy taki byłem zadowolony z tego, że to podejście mi się udało, że dalej nie próbowałem z tą dziewczyną rozmawiać z obawy, że ja się bałem, że zepsuję coś w tym podrywie. Już byłem taki zadowolony z, właśnie z tego, że podszedłem do niej, super, super była rozmowa i to po co to psuć? No i właśnie często faceci też wpadają w taką pułapkę, że coś im się z kobietami udaje i boją się na przykład do niej zadzwonić, umówić się z nią na randkę, bo może się zepsuje i czasem tak jak ja wtedy pomyślałem, że a niech już ma ten mój obraz w głowie, że jestem fajnym facetem, ale nic z tym nie zrobię. No bez sensu całkowicie. Kiedyś pamiętam, jak poderwałem pewną dziewczynę na ulicy. Bardzo to był szybki podryw. Podszedłem do niej, wziąłem od niej kontakt. Nie pamiętam, co to się wtedy stało, że nie chciałem się z nią później umówić, a ona wpadła też mojemu znajomemu w oko. No więc dałem temu mojemu znajomego numer do niej i oni zaczęli wypisywać wiadomości. Fajnie im się gadało, no i się umówili. I podczas tego, gdy się oni spotkali, to ta, ten chłopak jej powiedział o tym zaraz chwilę po tym, jak się spotkali, że słuchaj, no ale to wiesz, że to nie ze mną się umawiałaś wtedy, nie ze, to nie ja od ciebie wziąłem numer, że to z moim kolegą gadałaś. A ona, no tak zauważyłam, że to właściwie się różnisz, ale wiesz co, a i tak fajny jesteś. No więc w sumie skoro byli szczęśliwi, to już. Pamiętam też taką jedną z moich pierwszych randek, gdzie się umówiłem z dziewczyną. Po trzydziestu minutach ona uciekła, bo <laughs> ona myślała, że coś ze mną jest nie tak, bo ja Byłem taki naładowany energią i cały czas gadałem. Ja wam kiedyś mówiłem, że e, strasznie na randkach się bałem tej ciszy. I ta cisza tak naprawdę nie jest niczym złym i lepiej jest mówić mniej i nawet niech ta cisza wystąpi, niż za dużo. Ja cały czas gadałem, cały czas gadałem, ona w ogóle nie dochodziła do głosu i ona po prostu mówi, dobra, typie, ja idę od ciebie. <laughs> I to było takie dziwne. No w sumie nie, nie pamiętam, czy ja się załamałem wtedy jakoś mocno, czy nie, ale to <laughs> było dziwne, no bo wiesz, umawiasz się z dziewczyną, na przykład ona w ogóle tobie nie daje dojść do słowa, tylko cały czas gada, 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 gada i no nie wiem, wydaje się jakby, <laughs> jakby mogła góry przenosić, jakby coś tego, takie, takie rzeczy miała i ja po prostu tak cały czas gadałem, no i tutaj wspomniałem o kilku, kilku tych moich podrywach z przeszłości. E, <laughs> Wszystkich nie będę gadał, bo to by dnia i nocy zabrakło, ale dajcie znać, co myślicie o takich odcinkach, to mogę wam jeszcze powspominać jakieś takie rzeczy, ale właśnie z tym doświadczeniem chcę się z wami dzielić i żebyście zobaczyli, jak ja kiedyś myślałem, jak myślę teraz i że z, z tych wszystkich rzeczy tak naprawdę da się wyciągać jakieś wnioski. I właśnie dlatego e, przez te kilka lat doświadczenia, które zdobyłem, wiem, jakich błędów nie popełniać. Dlatego jeżeli ty masz problem w kontaktach międzyludzkich, chciałbyś właśnie poznać e, wyjątkową kobietę, dowiedzieć się, w jaki sposób wziąć od niej kontakt, jak poradzić, jak przestać przejmować się tym, co inni ludzie o tobie pomyślą, e, jak poradzić sobie z odrzuceniem, stać się bardziej asertywnym, jak stać się najlepszą wersją siebie, to stworzyłem dla ciebie kurs. Link do tego kursu jest w opisie. Pokrótce powiem Ci, że znajduje się w nim trzydzieści ćwiczeń z różnymi wariantami, więc w sumie dostajesz około pięćdziesiąt ćwiczeń praktycznych, które polegają na tym, że wchodzisz w interakcję z ludźmi, które mają za zadanie budowanie Twojej pewności siebie i ta Twoja pewność siebie przełoży się nie tylko w kontaktach z kobietami, ale także na całe Twoje życie, gdy nauczysz się przełamywać swój strach, to Twoje życie stanie się po prostu lepsze, bo zaczniesz stawiać sobie wyzwania, nauczysz się, jak przełamywać strach, już strach nie będzie dla Ciebie przeszkodą, będziesz chciał robić ekscytujące rzeczy. Prócz zadań z kursu otrzymujesz ode mnie wsparcie, jeżeli cokolwiek by się działo, miałbyś jakieś problemy z jakimś z ćwiczeń lub zatrzymałbyś się na jakimś etapie, to w każdej chwili możesz do mnie napisać i poradzimy sobie razem z Twoim problemem. Zapisz się na pierwszą darmową lekcję. Zobacz, jak ten kurs wygląda. Jeżeli stwierdzisz, że on jest dla Ciebie, to wtedy zapisz się na pełny kurs. No i do zobaczenia niebawem. Cześć!